Nie czekam na nic, czekam na coś. Mówią, że nie ma na co czekać. Nie ma kurwa jebać, czekam na złość. Uciek od A, B do D do G. Ducha hard, pogoń trwa. Podaj bidon speed, jak na fecie, ziom na mecie. Robi melanż przez eter, moje minuty to lata dla nich. Wracam wiecznie młody, u nich się nie zmienia nic, wiecznie starzy. Nie czekam na nią, tworzę sam ją jedną szansę. Dam łapy w górze, daj co moje, ty. Nie graj bohatera, bohater tu gra o swoje. Chcesz zatańczyć taniec, panczy capoeira. Jestem zły, bo jestem dobry, cóż niedobry, wbijam w gust dzieciarni. Nie mów mi, że jestem pyszny, bo to ja cię zjadam, siema. Był M C, znikł M C, nara bieg, ale to szczegół. Najważniejsze dopiąć tu swego, po to by nie mógł żaden pajac nigdy zadawać pytania, czemu jestem królem York.
Nie, mo- nie mogę się zatrzymać.
Dokąd mnie, mnie ta droga za, zaprowadzi?
Biegnę, biegnę przed siebie wytrwale. Gonię chwilę, gonię chwilę.
Nie czekam na kwit.